Julia, ty jesteś z Włoch, ale z jakiej miejscowości?
Pistoja. Pistoja.
Pistoja. To północ, południe?
To Toskana.
Toskana.
To jest 22 km od Firenze.
Nie tęsknisz?
Tęsknię. Ale jak masz rodzinę, jak masz tęsknisz?
Oj, takie piękne.
Swoją rodzinę. Polska też jest piękna.
I Łomża też.
A moje miasto. Od początku tutaj jestem i nie zmieniam się.
Proszę Państwa, witamy Was z Łomży. Julio, piąteczka.
Dzień dobry.
Co robimy teraz?
Robimy ciasto, jak na co dzień.
Ciasto do pizzy.
Tak, oczywiście to pizza.
Julio, no nikt nie zna takiej prawdziwej włoskiej jak ty, bo ty jesteś rodowitym Włochem, tak?
Tak. Najpierw potrzeba mówić, że potrzeba lubić robić. I potrzeba znać pizzę, kiedy się robi, kiedy się pracuje, to ma wszystko na swoje czasu.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak. No i nasza pizza jest taka cieniutka.
Cieniutkie ciasto.
Cieniutka, tak. No i jestem tutaj 28 lat w Łomży i ogólnie znają mnie. No, robię dobrą pizzę. Jak widzę, czas robi sam. Nie mrożony, nie lista.
28 lat w Łomży.
Tak.
To kawał czasu.
Tak. I to samo robię. Mogę?
Tak, tak, tak. Julio, ja tego spróbuję, twojej pizzy, bo...
Teraz zrobię. Już mamy przygotowane ciasto. Przygotowane.
Julio, a skąd to się u ciebie wzięło te zamiłowanie do kulinariów? Babcia, mama przekazała? Skąd to?
To znaczy już mama ogólnie robiła takie rzeczy.
Mhm.
No ja szkołę skończyłem też kucharką.
Mhm.
No i w kuchni pracuję. Całe życie.
Ale nie chciałeś u siebie we Włoszech zostać, wolałeś tutaj?
No już są rzeczy, co natura da, to już za żonę, to, tak.
Za żonę. A, czyli za miłością.
I tak dajmy trochę mąka na górę.
Mhm.
I tak jak mama mnie uczyła, zawsze potrzeba kroić. Potrzeba kroić na koniec. I tutaj pokazuję, jak jest ciasto.
Mhm.
Na te krojenie od razu ci pokazuję bulsy, tak? Tak bubelki, to ciasto jest dobre.
Mhm.
No. I jak się mówi, to pizza zrobić potrzeba lubić.
Trzeba to robić z serca, prawda?
Serce, potrzeba lubić i potrzeba umiejętność. Kiedy ten czas kroisz, kiedy pakować, kiedy na pizzę wsadzić, pieczyć, to jest dużo tajemnica. Nie jak tutaj ogólnie rękę macą, tak, ale
Mhm. Tak, to trzeba tutaj, z tego serca robić, z pasji, tak jak ty to robisz.
tak, ale tak.
Julio, takie
Ja robię ponad 40 parę lat już robię pizzę. Robimy dobre pizzę Sycyliana też, anchois.
A co to jest anchois?
Anchois taki ryb słony, takie fileciki, tak, oliwki, kapary, świeże czosnek.
Mhm. O.
I calzone jest. Też jest bardzo dobra calzona, rogal taki.
Popularna pewnie, nie? Te calzone.
Calzone to już mało ludzi znają, ale ten co znają, już coraz są u nas i jedzą te calzone.
Że wracają i znowu calzone zamawiają, bo im się zasmakowała.
Tak. A powiem historię, bo kiedyś zamówili chłopaki. Chłopaki zamówili, byli 5, a 4 zamówili normalne pizzę, a jeden zamówił calzone, numer. Ale nie wiedział, co to jest. A jak ja zaniosłem do stolik, to nie jadł. Ja mówię, dlaczego nie? Ale ja, proszę pana, zamówiłem pizzę, nie chleb. Ja mówię, to nie jest chleb, to jest calzone. A jadł, a później już coraz calzone jadł. <laughs> No nie wiedział, tak, tak.
<laughs> Bo nie wiedział. A taką calzone to mógłbyś dla mnie zrobić? Ja bym...
Teraz, no dobra, zrobię.
No teraz, teraz, teraz.
Calzone, tak, jeśli robisz trochę mniej ciasto, jak normalne do pizzy, tak, to dajmy 270, 280 gram, tak?
Wow. Ale technika. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, bo to...
Tak. I tutaj.
Julio, i będzie to tak jak u was tam we Włoszech? Bardzo podobnie?
Tak, to jest normalne, to jest nie tylko w Włoszech, ale wszędzie calzone, kto umie robić, tak?
Mhm.
To kto coś nie umie robić, robię calzone z dziury, ale to nie jest warte. Bo przez tę dziurę to wszystko ucieka, te zapachy, smaki, wszystko.
Mhm.
Ale cieniutkie teraz.
No jest cieniutka, wcale jest cieniutka, tak. Mhm.
Czyli tak, mamy pieczarki, sos pomidorowy.
Tak. To jest zapasowy sos.
Zapasowy. Dzisiaj zejdzie, spokojnie.
Tak, no mało.
Troszeczkę sera.
Zrobimy.
Jakiego używasz sera?
Ser mozzarella. To jest mozzarella, tak.
Mhm.
Ser. Dajemy szynkę. Zawsze szynkę potrzeba rozwalone. Jak grzeje, tak, jak grzeje calzone, potrzeba wszędzie roztopić się to samo, wszędzie.
Na małe kawałki.
Daje się trochę ser zawsze na górę i trochę sos. Mhm. I teraz zamykamy. Tak. Potrzeba zamykać dokładnie, żeby powietrze nie uciekło.
Mhm.
Czasu pieczenia. Mhm. I teraz calzone zawsze piecze do przodu. Do przodu pieczymy. Jeden raz w tamtę stronę, to później wracamy w drugą stronę. Paweł, tak?
Tak.
O, Paweł teraz piekło tę stronę i teraz przekręci w tę stronę.
Wow.
I ona się piecze. To później jak będzie piekło tamte strony, będziemy kręcić w drugą stronę.
Mhm.
I odwiedza. O, taka jest twoja calzone.
Nie, proszę państwa, nie no.
To bardzo dziękuję, zaraz będę próbował.
A proszę bardzo. Smacznego. Bon appetit. O coś takiego. Nie.
Stary Rynek Łomża, proszę Państwa, pizzeria pana Julio, który jest rodowitym Włochem i mi takie sporządził calzone. To jest niebo w gębie, proszę Państwa. Jadłem wiele pizz, ale czegoś takiego nigdy w życiu. Bardzo mi to smakuje, a niby proste składniki. Muzyka włoska w knajpce, no proszę Państwa, to musicie spróbować. Bardzo polecam. Cześć! Dziękuję w ogóle za przyjęcie.
Ja również dziękuję bardzo.
Pierwszy raz w życiu miałem okazję takiego calzone, prawdziwego włoskiego spróbować. Bardzo mi smakowało. Będę polecał waszą restaurację. Nie dość, że przystępne ceny, to jeszcze się czułem tak, jakby był we Włoszech. Muzyka po włosku. Kucharz Włoch.
Także klimat jest.
Klimat, no nie, tego nie podrobisz. Nie ma żadnych sosów czosnkowych, tylko po prostu proste składniki, a mi tak bardzo to smakowało.
Oliwy.
No dziękuję.
Ja również dziękuję.